Cześć, dzisiaj czas zająć się podbitką. Mamy już jesień. Zdjąłem plandekę, zobaczcie, zdjąłem plandekę z tarasu. Na okres letni założyłem taką plandekę przezroczystą, sprawdzić, czy to rzeczywiście zda egzamin. Na sezon letni tak, natomiast zimowy śnieg to by wszystko rozwaliło na pewno. Zamówiłem już poliwęglan, a z racji tego, że to mi dojdzie poliwęglan aż dotąd, no to nie będę miał później miejsca na podbitkę. Także stwierdziłem, że pierw muszę zrobić podbitkę i dzisiaj Wam pokażę, jak to robię. Pierwszy raz to będę robił, ale myślę, że to nie jest nic skomplikowanego. Podbitkę kupiłem yy, bryzę. Tak? Chyba bryza to jest. Yy, czterometrowe arkusze. Mamy odległość od ściany osiemdziesiąt, także równo pięć kawałków, zero odpadu. Powinno być równo. Dobra, od czego zaczynamy? Pierw trzeba zrobić konstrukcję. Mam łaty. Te, te łaty są akurat niedobre, mam tam drugie. Niektóre może wykorzystam tylko. I pierw muszę sobie linię, wyznaczymy sobie poziom od tego punktu, bo tutaj mam blachę już, obróbkę blachę zrobioną tak, że tam mi wejdzie podbitka. Nie muszę nic zrobić, ale z racji, że jest osiemdziesiąt, ugnie się na środku, to przy środek muszę też dać jeszcze jedno wzmocnienie. Ale pierw zróbmy po ścianie sobie. Po ścianie sobie zróbmy pałąk, znaczy pałąk, yy, łatę. Także jak to zrobić łatę tam? Wyznaczę sobie poziom od tego punktu, przeniosę na ten punkt poziom. Z tej i z tej strony wezmę sznurek, strzelę ze sznurka, będzie linia zaznaczona. Dobra, jak strzelę, bo sam jestem, także ciężko będzie mi to z kamerą pokazywać. Yy, strzelę ze sznurka, pokażę Wam, jak jest linia i tak przyczepimy łatę. Łatę, by nie przyczepiać do ściany, no bo wiadomo, z trybem piętnastka, to pójdziemy do góry, yy, no a nawet te mogę wykorzystać, żeby mi się trzymało, pyk i do dołu i będzie skręcane. Dobra, idę po sznurek i będziemy strzelać. Linia strzeliłem. Ta niebieska linia taka, mało widoczna jest, ale ja ją widzę akurat, także dla mnie wystarczy. <clears throat> Teraz odmierzę sobie wysokość, ile mam do, do tych krokwi, czy do jętek, nie wiem jak to się fachowo nazywa. I, i będę przyczepiał. Myślę, że co drugą belkę, nie, co każdą przyczepimy. Jedna łata już jest przyczepiona. Idzie tam po całości. Wejdę na górę, pokażę Wam teraz. O, jak to wygląda z góry. O, jedna łata jest przyczepiona. Teraz trójkąt jest zrobiony już, żeby tu zrobić zabudowę. I teraz jeszcze tutaj puścimy jeszcze jedną łatę przez środek. Przez środek jeszcze jedną.
Także tak to będzie wyglądało. Tu przyczepimy. Tylko teraz tak, żeby nie bawić się w poziomowanie każdy po kolei, to sobie żyłkę zapnę. Przyczepię pierw sobie te haki, a potem z spodu będę tylko wkręcał. Także żyłkę po całości muszę napiąć i wtedy będzie różnica. A minimalne tam widzę fale Dunaju, ale przez to, że te deski są nierówne i gdzieś tam pracuję. Ale tyle tutaj to nie będzie w ogóle widoczne. Dobra, to idę po żyłkę, zapnę żyłkę sobie tutaj. Tu jeszcze muszę też zrobić ściankę, bo tu jak pójdziemy za budowę, bo mamy trzydzieści, trzydzieści, sześćdziesiąt wyjdzie. sześćdziesiąt mamy osiemdziesiąt pięć, czyli mamy tak trzydzieści, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt i tu mamy jeszcze trzy, trzy kawałki. Chociaż tutaj kawałek wyjdzie dotąd, także dotąd wystarczyło, ale nie starczy mimo wszystko. Także tu jeszcze kawałki też pójdziemy. I może zrobię jeszcze ten kawałek do tego filarka tutaj zabuduję. Tam upchnę najwyżej, żeby nic żadny ptak mi nie wszedł. Jakąś deskę włożę, ja mi starczy i tyle. Dobra. No to co, montujemy, bierzemy się za żyłkę, zapniemy sobie żyłkę, wysokość odmierzymy. Tutaj przykręcę, żeby była ta sama, bo tymi łatami dorobił, czyli ta sama grubość i wtedy elegancko zrobimy. Dobra, idę po żyłkę. I zobaczcie, żyłka zapięta, naprężona i w ten sposób właśnie sobie będę przyczepiał tutaj, a później pójdzie listwa pod spód i będę wkręcał od dołu. Można by robić te dłuższe i od boku, a nie ma znaczenia akurat, nie ma ciężaru takiego. Tu chodzi raczej o balans. Gdyby to była konstrukcja jakaś, nie wiem, ciężkie, to bym na pewno zrobił od boku, że ciężar wiadomo, jak są wkręty z boku, to ciężar idzie w dół, a tu jednak wkręty trzymają, ale przy plastiku to spokojnie można zrobić, tak mi się wydaje tutaj. Także żyłka zapięta. Yy, teraz co krokwa puścimy, puścimy tutaj te wzmocnienie i potem łatę, łata pójdzie i, i będzie bajka, myślę. I będzie można robić podbitkę zaraz. Jotki tylko zaczynamy tutaj jotkami i wchodzimy i po kolei pyk, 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 następne, następne. Dobra, to ja przykręcam te wsporniki i jedziemy z tematem. Zobaczcie, wsporniki wszystkie poprzyczepiane w linii prostej, pod żyłkę. Wszystko pod żyłkę zrobione i w tej chwili tylko łaty pójdą tu i tu. Jeszcze nie wiem, czy, czy tutaj spornik jeszcze jakiś dać. Ja będę robił tą ściankę. Czy tu już bez spornika żadnego. Zobaczymy, chyba pierw zacznę od tej ścianki, żeby wyjść sobie tutaj. Ale zobaczymy, pierw jotki, przede wszystkim te. Zobaczymy, ile mi jotek zostanie. Dobra, jedziemy teraz z krokwią tutaj, yy, z łatą. Przyczepiamy tutaj łatę, zdejmujemy żyłkę. No i tyle.
Konstrukcja zrobiona. Wszystko jest przyczepione. Sztywno się trzyma, linia prosta, idealna. Pod sznurek to pod sznurek. Także tak to wygląda. I teraz co? Teraz przyczepiamy profile jotki do tej strony. Jak przyczepimy wszystkie jotki, to będziemy zacząć powoli wkładać sobie yy, te yy, podbitkę. Yy, teoretycznie powinno się robić na gwoździe, nie do końca się wbijać. Ja akurat gwoździ nie mam, ale mam małe wkręty do drewna i też mogą być. Tak jest moje zdanie. Ciekawe, czy ja dojdę tutaj. E, dojdę. Wcisnę jakoś. Także jotki przyczepimy i myślę, że będzie dobrze. Dobra, idę po wkręty. Jotki wrzucam cztery, trzy sztuki, bo są czterometrowe, trzy sztuki tutaj rzucam na górę. No i zobaczymy, jak to będzie szło. Ten kosz, ja to nazywam kosz, nie wiem, jak to się fachowo nazywa. Zrobiłem tutaj z dwóch, z dwóch jotek. Są takie narożnikowe, ja akurat mam jotki same. Zrobiłem z jotek. Teraz pójdzie tutaj następna i będzie łączenie z tym. A tu wyjdziemy dotąd. Sobie do, dalej. Także wkładamy sobie, myślę, że zacznę od tego. Będzie mi wygodnie od tamtej strony włożyć niż od tej. Także zrobimy w ten sposób. I, z, i przyłożymy pierwsze jotki sobie, znaczy pierwsze profile, tfu, pierwsze panele i dopiero pociągniemy dalej do końca yy, jotki sobie. Tylko pierwsze tutaj wyjść. No i zaczęliśmy już. Co trzecie daje, yy, jak to się nazywa? Yy, no tą wentylowaną yy, podbitkę. Także tu wyjdziemy. Tu zobaczcie, zrobiłem już tutaj ten róg. Jest zamknięty. Już od razu jotkę następną sobie przyczepiłem, żeby zrobić w tą. Jeszcze może w tym roku, znaczy teraz, dzisiaj może jeszcze puszczę tutaj ten kawałek tylko. Na to już nie mam podbitki, to sobie w przyszłym roku. Ale tutaj chcę zrobić tylko to. A tu akurat mam, żeby już zamknąć ten kawałek, albo zostawię tak, zobaczymy, czy będę miał, czy nie będę miał jakieś arkusze. Także w każdym razie jest przygotowane już tutaj. No i teraz idziemy w linii prostej po całości. Jedna podbitka urok swój daje, jak jest zrobiona. Ale pójdzie jeszcze poliwęglan tutaj, także teraz zamkniemy z tyłu wszystko. Także to na przyszłość jest robione powoli. Dobra, wymierzamy następne i wkładamy, przyczepiam jednym wkrętem na środku, żeby jeszcze luźno jest, także to minimalnie faluje, żeby w razie czego, bo wiadomo, to od temperatury będzie pracowało sobie. Także tu przyczepiam i tam przyczepiam, żeby sobie pracowało. Tutaj swobodnie chodzi. Także to, bo to wiadomo, plastik to yy, naprężenia są od temperatury, rozszerza się i tak dalej, także musi być ta jednak ruch, minimalna taka przerwa zrobiona. No i dobra, co trzecie daję perforowaną, czyli tą wentylowaną i jedziemy całościowo.
I proszę, tak się prezentuje wstępnie zrobiona podbitka, ale jakby nie było, musiało braknąć. Brakło mi takiego kawałeczka, także muszę kupić jeszcze jeden, jeszcze jeden arkusz. Tu już też wyszedłem sobie kąty, znaczy te kosze, tak mówię. No i teraz tutaj jeszcze. Tu jest minimalna różnica między tą stroną a tamtą stroną. Jest tutaj bodajże różnica jest półtora centymetra. I te odpady akurat mogę wykorzystać. O, takie odpady mi zostały. I wam pokażę, jak to postanowiłem zrobić to z tej strony. O, o, i tu sobie wyjdę do góry. Dojdę do tego punktu. No na to już mi tutaj braknie. Ale jak kupię jeden arkusz, a może dwa arkusze, to wyjdę tu już do góry. Nie wiem, czy kupię jeden czy dwa arkusze i zrobię z tej i z tej strony do, do tej wysokości. A później wtedy polecimy już dalej sobie. No, tak to wygląda. Ładnie wyszło, jestem zadowolony. Także tu robię dotąd dzisiaj i koniec, a jutro będę belki montował tutaj na to, bo muszę powycinać, powycinać na, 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 na łaty. A tak się z dołu prezentuje to wszystko. I teraz tutaj nie wiem, jak tą belkę, jak zrobić, czy też tymi jotkami, z każdej strony jotka, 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 to będzie strasznie grubo wyglądało. Nie wiem, czy tylko samo po prostu podbitkę jakoś tutaj może lekko naciąć i powyginać ją. Bo nawet jak jotkę tu wsadziłem z tej strony, to tu już mi wystaje galancie i to mi się nie podoba. Także tu chyba co innego trzeba zastosować. Chyba bez jotki. Jotkę tylko zrobiłem tutaj przy ścianie, a tutaj wzdłuż, w tą stronę i w tą stronę chyba już bez jotek zrobię. Może jakoś uda mi się w ten sposób wygiąć. No, zaraz zrobię próbę właśnie. I sprawdzimy, jak to będzie wyglądało. Tak to na chwilę obecną tak to wygląda. I tu już w tym roku jest zakończone. Dotąd zrobione. Tutaj sobie zaś, o, zaślepiłem, że tam żaden ptak mi nie wejdzie, gniazda mi nie będzie mógł zrobić. I to samo chcę z drugiej strony zrobić do tego etapu. Z drugiej strony, także yy, zostało mi jotek mało, ale zobaczymy, no. Pomyślę, jak tutaj to, to rozwiązać. Podbitka skończona na ten rok. Tyle. Jeszcze tu muszę tutaj te rogi tylko, yy, jakiś silikon czarny, bo tutaj mi troszeczkę źle wyszło. Za bardzo ściąłem, bo nie wiedziałem, że jak włożę, to mi odejdzie trochę ta, ta listwa jotka, także muszę tutaj dać silikonik i będzie dobrze. Narożniki kupiłem inne, nie typowo do tej jot, jotkami robiłem narożniki, bo mi się nie mieściło w obróbkę blacharską, dlatego kupiłem zwykły kątownik. O, taki czarny tutaj mam. O, zwykły kątownik plastikowy, czarny.
I zrobiłem w ten sposób, także spokojnie weszło mi wtedy, weszło mi tutaj yy, na rogi idealnie. No tak jest zrobione, reszta już w przyszłym roku pójdzie. W tym roku już nie damy rady, bo jeszcze taras, jeszcze tutaj, jeszcze tamtą letnią kuchnię trochę i łazienka na górze, także jeszcze jest trochę przede mną pracy, także tutaj na ten rok zamykamy, tyle i koniec. Tam deskę wsadziłem, żeby żaden ptak mi tam zaczął gniazda nie robić. No i dobra, tyle w temacie. Jak macie jakieś uwagi, robię to pierwszy raz. Jak macie jakieś uwagi, to możecie pisać w komentarzach, czy dobrze, czy źle, co i jakbym wiedział na przyszłość, może drugą stronę, żeby jakieś poprawki wtedy zrobić. Dobra, to trzymajcie się i pozdro.